Nie wiem, jak to możliwe, ale Williams ma znowu rozwalony bolid przez błąd Logana Sargeanta, który, uwaga, zgubił drogę. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na W oku padoku przed Grand Prix Japonii. Kurczę, no to już jest jakaś, nie wiem, czy kumulacja pecha, czy kumulacja błędów, bo właściwie to były błędy i Alexa Albona i Logana Sargeanta. Pierwszy trening przed Grand Prix Japonii przejeżdża przez Eski Logan i w ostatnim fragmencie wyjeżdża na krawężnik, tyle że tam nie ma krawężnika, nie ma tarek. Wyjeżdża na trawę i rozwala doszczętnie samochód. No nie doszczętnie, bo nadwozie nie jest uszkodzone. Natomiast odbudowa tego samochodu okazała się na tyle trudna, że nie byli gotowi na drugą <laughs> sesję treningową. Krucho z częściami, więc muszą łatać tym, czym się da, co oznacza, że Logan tam o żaden wynik wielki nie powalczy i raczej będzie się modlić, żeby dojechać do mety, chociaż ma padać, więc w tych warunkach różnie bywa. Do tej mety trzeba po prostu dojechać czasami, nie walcząc o jakiś wybitny wynik. No ale to nie jest fajna sytuacja dla całego Williamsa i teraz z jednej strony trzeba pamiętać, że Logan jechał tym naprawionym bolidem, rozbitym wcześniej w Australii przez Alexa Albona. Postanowili ich nie zamieniać z powrotem. Został naprawiony, nie było tam wielkich uszkodzeń w samym nadwoziu, żeby je wzmocnić, tam użyto raptem 100 gramów więcej materiałów. No i odbudowano ten samochód, jakieś nowe elementy się nawet pojawiły, no to już tych nowych elementów nie ma w samochodzie Logana Sargeanta. I teraz oczywiście różne rzeczy się zdarzają. Kierowcy popełniają błędy wszyscy od czasu do czasu. Przypomnę chociażby ten rozbity samochód Maxa Verstappena przed Grand Prix Węgier i to jeszcze przed początkiem wyścigu, kiedy tam mechanicy w 20 <laughs> minut uporali się z odbudową tego samochodu. Na szczęście uszkodzenia nie były duże. Mówię tylko o tym, że zdarzają się oczywiście takie błędy, natomiast sytuacja w Williamsie jest krytyczna, bo nie mają bolidu zapasowego, nadwozia zapasowego, jest u nich krucho z częściami, wiedzą, że muszą uważać. Pierwsza sesja treningowa, łup. I to nie przez błąd, a przez, znaczy błąd, ale jaki błąd? Logan Sargeant pomylił drogę, no kiedyś tak się Nicolas Latifi tłumaczył, też na Suzuce, chociaż później tłumaczył, że to był komunikat z poprzedniego okrążenia, a tutaj pomyliło się Loganowi Sargeantowi i po prostu myślał, że tam jeszcze są tarki, a ich nie było. Przejechał po trawie, no i nie zazdroszczę im, naprawdę, bardzo im współczuję. Wystarczyło spojrzeć na minę Jamesa Vowlesa zaraz po tym dzwonie, zamknął tylko oczy, nie unosił się, nie wrzeszczał. Günther Steiner albo Toto Wolff pewnie zareagowaliby inaczej. James Vowles, zwróćcie na to uwagę, siła spokoju. No ale bolid rozbity, w drugim treningu nie udało się pojechać, chociaż tej jazdy i tak było bardzo, bardzo mało.
Przy okazji, to już mówił o tym wcześniej Ted Kravitz, natomiast okazało się, że jeszcze dwa zespoły nie mają zapasowych nadwozi i muszą uważać. Jednym z nich jest Alpine, ale już na następny weekend będą mieli. Williams musi zaczekać do jeszcze następnego weekendu w Miami, a jaki to jest ten trzeci zespół, tego nie wiadomo, chyba że się wyjaśniło gdzieś w międzyczasie, kiedy <laughs> nagrywam ten odcinek w oku padoku. No, zakładam, że to jeden z zespołów z dołu stawki, a nie z góry stawki, więc tam wielkiego wyboru nie ma. Nie wiem, czy to Haas, czy to Sauber, stawiałbym raczej na Haasa. Przy okazji Haasa, ciekawa wymiana zdań Ayao Komatsu z Günterem Steinerem, taka wirtualna, bo nie rozmawiali bezpośrednio. Günther Steiner powiedział, pod koniec zeszłego roku było już wiadomo, że zrobiliśmy postępy i że ten samochód będzie konkurencyjny. Ayao Komatsu tłumaczy, no nie, no to spokojnie, no jakby nie można tak rozbudzać nadziei. Wiedzieliśmy, że zrobiliśmy postęp, ale wszystko zależy od tego, jak zachowają się inne zespoły, czy też zrobią postęp, czy tego postępu nie zrobią. No bo jak też zrobią postęp i nam odskoczą, no to ten nasz nie będzie widoczny. A tymczasem się okazało, że na przykład Alpine zaliczyło nie postęp, tylko regres. Ciekawe, jak będzie w Japonii, bo mają trochę nowych części, między innymi przednie skrzydło, odchudzony nieco samochód, więc kto wie. Natomiast wymienione jednostki napędowe w czterech samochodach Tsunody, Ocona, Pereza i Hamiltona. Ten silnik, który nawalił podczas Grand Prix Australii, nie udało się go naprawić, nie wrócił do puli, uszczuplona ta pula silników. No i w związku z tym Lewis Hamilton będzie, być może czeka go kara w dalszej części sezonu. To zacznijmy od tych opon, bo kto wstał rano i chciał pooglądać pierwszą sesję treningową, to trochę pooglądał, z wyjątkiem tej czerwonej flagi po dzwonie Logana Sargenta, ale w drugiej sesji treningowej za dużo jazdy nie było, bo się pojawił deszcz, może nie padało jakoś mocno i kierowcy spokojnie by pojeździli, chętnie by pojeździli, ale zmieniły się przepisy dotyczące zestawów opon. No i teraz tak jak do tej pory były cztery komplety opon przejściowych i dwa komplety pełnych deszczówek, tak od tego sezonu tych kompletów jest o jeden więcej, ale to jest złudne, czyli mamy 5 przejściowych i 3 komplety pełnych deszczówek. Tyle tylko, że te poprzednie przepisy regulowały to w ten sposób, że jeśli była mokra sesja treningowa w piątek i ktoś pojechał na pośrednich przejściowych oponach czy deszczowych, to dostawał dodatkowy komplet na sobotę i niedzielę. Teraz takiego przepisu nie ma, czyli po prostu z góry jest 5 kompletów takich, 3 komplety takie. No i zespoły, wiedząc o tym, że czekają ich prawdopodobnie mokra sesja treningowa w sobotę, kwalifikacje i wyścig, co wolą? Wolą zaoszczędzić te opony, tym bardziej, że wiadomo, że głównie chodzi o przejściówki. Deszczówki oczywiście też są ważne, tyle że jak są bardzo trudne warunki, takie właśnie na pełne deszczówki, to zazwyczaj te pióropusze wody za bolidami sprawiają, że widoczność jest praktycznie zerowa i na tych deszczówkach nie jeżdżą, a jak mogą, to od razu się przesiadają na przejściówki, więc te przejściówki są na wagę złota. No i teraz zamiast kibice obejrzeć sobie kierowców jeżdżących po torze w piątek, to praktycznie w ogóle takich przejazdów nie zobaczyli. Niektórzy przejechali kilka okrążeń, zostawią sobie te opony, niektórzy wyjechali tylko na slikach, a niektórzy w ogóle nie wyjechali jak Max Verstappen. Trochę szkoda i myślę, że trzeba będzie nad tymi przepisami odrobinę popracować, żeby jednak tej jazdy było więcej, żeby promować tych, którzy chcą pojeździć, a nie tych, którzy chcą zaoszczędzić opony. Z drugiej strony rozumiem w 100% podejście zespołów, no bo wolą mieć więcej opon na przykład na kwalifikacje czy na wyścig, a trzeba jeszcze do tego pamiętać, że tor Suzuka niezbyt łagodnie obchodzi się z oponami, w związku z tym ta degradacja opon jest dosyć wysoka i trzeba na nie chuchać i dmuchać. I ja to w pełni rozumiem, więc po prostu trzeba zmienić przepisy i wtedy będzie 100 razy łatwiej. Najbardziej zawiedziony takim obrotem sprawy może być Daniel Ricciardo, bo Ayumu Iwasa wskoczył do jego samochodu. Obecnie rodzice Japończyka, obu Japończyków, bo Yukiego Tsunody też się tata pojawił w garażu. No i oczywiście to jest zawsze wielkie przeżycie. Dla Daniela Ricciardo to nie było duże przeżycie, bo on chciałby jeździć, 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 żeby się wjeździć w samochód, żeby zrozumieć, na czym polega jego niedostatek tempa, szczególnie na pojedynczym okrążeniu. Wie, w wolnych zakrętach najwięcej traci, ale nie wie, co ma zrobić, <laughs> żeby odzyskać to tempo. Czy się czegoś nauczył do tego weekendu? Nie mam zielonego pojęcia. W tej pierwszej sesji treningowej Tsunoda poradził sobie całkiem nieźle, no więc presja na Danielu rośnie, a stracił jedną sesję treningową i to nie jest miłe. Dobra, no to jedziemy dalej w takim razie. Sprawa Fernando Alonso. Pozwolicie, że na chwilę wrócę do niej, bo kierowcy odpowiadali na to i w piątek mają jeszcze rozmawiać właśnie o Fernando Alonso, ale kilku się już wypowiedziało. Chodzi oczywiście o tę kolizję z George'em Russellem, kolizję George'a Russella, no bo Fernando Alonso nie ucierpiał. I mówiłem wam, że jestem bardzo ciekawy, jak kierowcy na to zareagują. Odłożyłbym na bok te zdania George'a Russella, Fernando Alonso i na przykład jeszcze do tego Lance'a Strolla, bo wiadomo, że będzie <laughs> trzymał stronę Fernando Alonso. Fernando obstaje przy swoim, to jest jedna z wielu sytuacji, więcej pewnie takich nie będzie, ale pojawi się inna i ciekawy jestem, jak zareagują sędziowie. I mówi, że oczywiście to jest kara niezasłużona. Dodam, przejazd przez aleję serwisową, więc to była dosyć wysoka kara. George Russell mówi, że to właściwie George'a to przytoczę, bo jeden ciekawy fragment można wyciągnąć z jego wypowiedzi. Mówi, że tak jak na każdym poprzednim okrążeniu przełączał różne ustawienia na kierownicy i są takie momenty na torze, kiedy kierowcy wiedzą, że mają odrobinę więcej czasu i mogą poprzestawiać różne ustawienia. I no jakby przyznając się trochę do tego, że z jednej strony się zagapił, z drugiej, że wszyscy to robią, ale nie ma za złe Fernando Alonso, że podszedł do tego zakrętu nieco inaczej i że zaczął wcześniej zbierać energię, żeby mieć więcej przy wyjściu, co też jest zrozumiałe. Natomiast To, do czego, o co ma pretensje George Russell, to jest to super nietypowe zachowanie, że zwolnił, potem przyspieszył, potem znowu przehamował i przyspieszył. I że trudno było przewidzieć, że zrobi coś takiego. No i teraz zdania kierowców są podzielone. I tak, Lando Norris mówi, że to jest wina George'a Russella, mówiąc w największym skrócie, że powinien się nad tym skupić. Wiadomo, co robi Fernando Alonso i wiadomo, że trzeba uważać i że odległość była dosyć duża. Charles Leclerc z kolei uważa, że Fernando Alonso przesadził. No i teraz <laughs> kto ma rację? Czy ten, czy ten? Muszą to rozstrzygnąć między sobą. Wydaje mi się, że dosyć istotne w tym wszystkim jest zdanie Sergio Pereza, który przyznaje, że Fernando Alonso lubi takie gierki, ale że z kolei Perez, znając Fernando Alonso, ma do niego pełne zaufanie i wie, że nie zrobi niczego głupiego. Natomiast zwraca na jedną rzecz uwagę, że sędziom trudno będzie rozstrzygać takie wszystkie przypadki. I też wydaje mi się, że gdyby nie doszło do tego wypadku George'a Russella, to sędziowie w ogóle by się tym nie zajęli. Natomiast tutaj się zajęli, no bo konsekwencje tego wypadku były duże. Przy czym sędziowie nie powinni brać pod uwagę konsekwencji takiego zdarzenia, a jedynie samo zdarzenie. No i teraz jak z tego wybrnąć? Nie mam zielonego pojęcia, ale powinni, żeby wszyscy mieli jasność, jak zachowywać się w tej sytuacji. Co ciekawe jeszcze, Toto Wolff przyznaje, że Russell też ma tam na sumieniu trochę i że to nie jest tylko tak, że to jest wina Fernando Alonso, ewentualnie, tylko ona się rozkłada, bo George też był daleko i mógł inaczej zareagować. Ja ciągle mam wrażenie, że gierki Alonso w tym miejscu były na granicy, natomiast George Russell no też się trochę zagapił i może mieć pretensje do siebie, więc to wszystko gdzieś tam to jest płynne i w sumie ta historia jest dosyć interesująca. Adrian Newey, o którym opowiadałem, że jest kuszony przez Lawrence'a Strolla gigantycznymi sumami, tam się różne pojawiają od 30 do 50 milionów <laughs> dolarów za sezon. Myślę, że Lawrence'a Strolla stać na wszystko, byleby tylko Aston Martin był wyżej. No i zobaczcie, jaka to jest ciekawa polityka ze strony Fernando Alonso, który doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że z Lawrence'em Strollem lepiej trzymać sztamę. I Fernando jest wymagający wobec zespołu, pcha go, ale też politycznie potrafi znakomicie rozgrywać takie gierki. Mówi tak: nie ma drugiego zespołu w padoku z takimi ambicjami i planami na przyszłość jak Aston, komentując ewentualne zakusy na Adriana Neweya i jednocześnie przypinając laurkę Lawrence'owi Strollowi za wszystkie jego starania o to, żeby Aston Martin był jak najwyżej. Toto Wolff, tak a propos kontraktów, i myślę, że to jest hit tego weekendu, sugeruje, że niedługo zostanie ogłoszone duże nazwisko w Mercedesie. Czyżby?
Ciekawe, ciekawe. No i kto to będzie? Nie mam zielonego pojęcia. Fernando Alonso twierdzi, że przejście Maxa do Mercedesa, no to właściwie jest niemożliwe, ale gdyby tak się stało, to oczywiście otwiera nowe możliwości. Carlos Sainz ciśnie, bo wie, że teraz jest na fali, wygrał wyścig, wszyscy o nim mówią i to jeszcze po tym wycięciu wyrostka, w związku z tym wie, że to jest jego moment i trzeba z tego korzystać. Może Fernando, może Carlos Sainz, a może jeszcze ktoś inny, bo oto w całej rozgrywce transferowej pojawił się Sebastian Vettel. Myślałem, szczerze mówiąc, że to są pewnego rodzaju przekomarzanki z Toto Wolffem, z dziennikarzami, no ale udziela wywiadu w telewizji Sky i mówi, że on to rozważa. Rozmawia z Toto Wolffem o różnych sprawach, natomiast gdyby pojawił się taki pakiet, który byłby dla niego interesujący, to on jest w stanie to rozważyć. Co rozumie przez ten pakiet? Tutaj zwracam się do Was, dajcie znać, co Wy rozumiecie przez dobry pakiet dla Sebastiana Vettela. Ja mam wrażenie, o tym też mówił Vettel w tym wywiadzie, że były pewne powody, dla których zrezygnował z jazdy w Formule 1, no i między innymi chodziło o rodzinę. Rodzina przeszczęśliwa, że ma więcej Sebastiana w domu, ale Sebastian, czy jest taki szczęśliwy? No, zaczął romans z wyścigami długodystansowymi, bo testował Porsche, Hypercar Porsche w przygotowaniach do Le Mans, więc ściganie na pewno chodzi mu jeszcze po głowie. Mało tego, mówi, mam 35 lat, jestem w lepszej formie niż niektórzy młodsi. Mógłbym pojeździć jeszcze z 10 lat, <laughs> twierdzi nawet Sebastian Vettel. Fiu, fiu, no to są takie odważne deklaracje. Teraz tak, wydaje mi się, że po pierwsze przez ten pakiet on rozumie samochód, który byłby w miarę konkurencyjny, który mógłby walczyć, nie wiem, chociaż o podium, coś, co sprawiałoby mu frajdę, a nie snucie się w drugiej połowie stawki. To jest raz, dwa, no intensywność sezonu, 24 wyścigi plus wszystkie obowiązki sponsorskie, a ich jest naprawdę sporo, no bo sponsorzy mają swoje wymagania, nie płacą tylko za to, żeby pojawić się na bolidzie czy na kombinezonie, ale chciałyby mieć do dyspozycji kierowcę na jakimś evencie, na wywiadach z dziennikarzami i zdaje się, że Sebastian Vettel chciałby uciec jak najbardziej od tych obowiązków i zostawić te absolutnie konieczne, trochę tak jak Lewis Hamilton to robi i oto to negocjował między innymi z Mercedesem. Toto Wolff przy okazji opowiedział, że do całego zdarzenia doszło na kawie. No ale Toto Wolff zupełnie się nie spodziewał, że właśnie wtedy ogłosi Lewis, że przechodzi do Ferrari. Natomiast przyznał, że wiadomość chyba wyciekła, więc po prostu chciałem dać ci znać. Wiele razy osiągnęliśmy, to były cudowne chwile, ale teraz zdecydowałem, że pójdę gdzie indziej. Uszanujmy to i dokończmy ten ostatni sezon. Nie wiem, czy to będzie Last Dance. No Last Dance na pewno w Mercedesie, ale czy Last Dance w stylu Michaela Jordana? To nie mam zielonego pojęcia. No widzicie, ile rzeczy się w trakcie spotkań na kawie może zdarzyć, bo George Russell też padł na Fernando Alonso w Monte Carlo zaraz po weekendzie w Australii, w kawiarni, na kawce, tyle tylko, że nie rozmawiali o tym zdarzeniu, no bo też Niezręcznie było. Jest taka kawiarnia, o której wiem, w której regularnie pojawia się Toto Wolff w Monte Carlo i niektórzy kierowcy, Hubert Hurkacz mi to zdradził i być może to jest właśnie ta kawiarnia, gdzie spotkali się też George Russell i Fernando Alonso. Może kiedyś jak będę w Monte Carlo jeszcze, to zrobię zdjęcie i podrzucę. Gdybyście chcieli, to gdzie tutaj warto przyczaić się ewentualnie na kierowców Formuły 1. Nico Rosberg tam też regularnie bywa. Lando Norris przyznał, że podobnie zresztą jak Daniel Ricciardo ma problemy z McLarenem w wolnych zakrętach i że specyfika samochodów sprawiła, że w tych wolnych zakrętach nie można już tak atakować tak, jak się do tego przyzwyczaił i że musi zmienić swoje podejście, odpuszczać w pewnych miejscach i trudno mu się z tym pogodzić, że gdzieś tam trenuje w symulatorze i okej, ale potem przychodzą kwalifikacje i chce przycisnąć, chce wycisnąć maksa, a musi sobie w głowie przestawić, że to już nie tak, że trzeba pojechać inaczej i że to sprawia mu wiele problemów. Może z Danielem Ricciardo jest podobnie i jemu to też sprawia pewnego rodzaju problemy, tyle że Lando Norris ma większy margines <laughs> błędu w związku z pozostaniem swoim w formule niż Lando Norris, który no, jest zdecydowanie na lepszej pozycji. Suzuka i 2024 rok to również 10. rocznica wypadku Julesa Bianchiego. Specjalny kask przygotowany przez Leclerca, zwróćcie na niego uwagę. Piękny hołd w stronę swojego przyjaciela i ojca chrzestnego, czyli Julesa Bianchiego. Julesa, który miał już podpisany kontrakt z Sauberem w ten feralny weekend na Suzuce w 2014 roku. Kwiaty złożone przez Estebana Ocona i Pierre'a Gasly'ego również, no bo to tragiczne zdarzenie z Formuły 1. Wiadomo, że był w stanie śpiączki przez jeszcze jakiś czas Jules Bianchi, aż ostatecznie niestety pożegnał się z tym światem. Oczywiście ten wypadek spowodował, że pojawiła się wirtualna neutralizacja, że teraz w trakcie wirtualnej neutralizacji pod podwójnymi żółtymi flagami w danych miejscach na torze kierowcy jeszcze muszą zwolnić. Oczywiście wyciągnięto wnioski z tego, no ale to oczywiście wielka tragedia i szkoda, że do tego doszło w świecie Formuły 1, w którym wydawało się, że już kierowcy są naprawdę bezpieczni, więc nigdy dość walki o bezpieczeństwo. Słuchajcie, szykuje nam się bardzo interesujący wyścig na Suzuce i wyścig i kwalifikacje. Sobota ma być mokra, a niedziela ma być bardzo mokra, więc przygotujcie się. Wczesne pory, wiadomo, ale już nie tak hardkorowe jak w Australii, więc mam nadzieję, że się zameldujecie. Jeśli nie, to pamiętajcie, że w Viaplayu można do 48 godzin odtworzyć sobie daną sesję, czy to kwalifikacje, czy wyścig, czy treningi. I jeszcze wiadomość w sprawie magazynu.
Po tym weekendzie ogłoszę co i jak. Czy będzie dodruk, czy nie będzie dodruku, bo nie damy rady po prostu tego spiąć finansowo. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze, bo widziałem, że zapotrzebowanie jest, co mnie bardzo buduje i zrobimy wszystko, żeby udało się to zrobić. Natomiast no, jeśli się okaże, że nie jesteśmy po prostu drukarnia, jeżeli nie drukuje dużej liczby egzemplarzy, no to koszt każdego jest dużo wyższy i może się okazać, że po prostu nie jesteśmy w stanie tego zrobić przy tej liczbie zamówień. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze, także trzymajcie kciuki, melduję się po weekendzie, a wy się meldujcie w trakcie tego weekendu, oglądajcie i sobie o wszystkim porozmawiamy po Grand Prix Japonii. Trzymajcie się, pa!